Hejo, witam Was. Dzisiaj będziemy sobie otwierać paczki. W Pacybiście wiem, że jest na cheatach, ale no by mi się po prostu nie chciało tyle tego zbierać. Także dzisiaj sobie pootwieramy paczki. Poczekajcie tutaj. Dobra, to dzisiaj otwieramy sobie paczuszki. Widać, że tutaj na razie nic takiego ciekawego. No to otwieramy dalej. Ogólnie odcinek z Gacha Life jeszcze nie wiem, kiedy będzie, ale nie powinien być za niedługo. O, ikona tutaj mamy. Zobaczymy. Co to będzie. 9-2 mur. More. Jak to tam kto mówi. Dobra, kolejna paczuszka. O! Dobra, zobaczymy. O, Lighting Around. Niemcy chyba, nie wiem. Ile? 8-8 i Eggestein. Fajnie. Ogólnie jeszcze tak przed tym to pokażę wam, jakie mam karty. Ostatnio Ronaldo wydropiłem. Mur. Diego Costa. Ibrahimowicz, Pepe, Paul, Koke, Ahmed. No i takie tam dalej, to już nieważne. Dobra. Teraz otwieramy kolejne. Zobaczymy, co tam, jaka to będzie. 8-7 i czyżby to Sigali? Tak, Sigali. Dobra. Dobra, ludzie, to by było tyle. Do następnego i elo.